Jesteśmy w Chorwacji, w Seget koło Trogiru, w Marinie Baotić. Za chwilę zaproszę Was na katamaran Lagoon czterdzieści sześć, jeden z popularnych w czarterach, nie tylko w Chorwacji. Wchodzimy na pokład. Moi drodzy, znajdujemy się w tej chwili w kokpicie, czyli w miejscu, gdzie w porze dziennej przebywają goście. Zobaczcie, jaki fajny, duży stół. To jest taka nowość ze strony Laguna. Pamiętajcie o podpóreczkach. No i przy tym stole według mnie może spokojnie usiąść osiem osób. Jak zauważyliście, za mną jest trochę materacy. Ten jacht jeszcze nie jest gotowy do czarteru. Te wszystkie materace są tutaj rozłożone po siedziskach, na górze, tam gdzie się leży i na dziobie. Tutaj, jak widzicie, jest takie siedzisko, oczywiście ze schoweczkiem. Tu w środku można schować chociażby cumy, natomiast ono się odsuwa do tyłu. W ten sposób powiększa się ta powierzchnia na ten stolik, który już dla Was tutaj rozkładałem. I żeby było przejście na górę, na flybridge'a, oczywiście stolik składamy. Po mojej lewej ręce na tym blacie mamy kosz na śmieci, lodówkę, do której trzeba wsypać lodu dla, dla ochłodzenia chociażby napojów. Tutaj znajduje się gaz kuchenny, który zasila naszą kuchenkę, która jest w salonie. Przejdźmy teraz na lewą stronę. Tutaj jest taka dodatkowa szafeczka. No w niektórych rozwiązaniach, w tej właśnie szafeczce jest dodatkowa lodówka zewnętrzna. Teraz zapraszam do salonu. Za mną znajduje się stolik nawigacyjny dla skipera. Tu ma swoje mapy, podręczniki, różne inne przyrządy. Panel od klimatyzacji. Ten jacht wyposażony jest w klimatyzację. W każdym pomieszczeniu dla gości jest oddzielnie sterowana klimatyzacja. Po mojej prawej ręce, zobaczcie, jest ta kuchnia, o której mówiłem. Kuchnia gazowa, dużo dostępnych blatów, szafki, no i piecyk gazowy, o którym już wspomniałem. Tu wszystkie szafeczki na górze też otwierane. Zobaczcie, tutaj można pochować wszelkie sztućce, talerze i inne garnki i garnuszki. Na jachcie mamy oczywiście normalne lodówki. Tu jest ta podstawowa, takiej wielkości, a po mojej drugiej ręce jest również lodówka z zamrażarką, taka wysuwana szuflada. Więc w wersji maksymalnej tu będziecie mieli dwie lodówki, zamrażarkę i jeszcze ewentualnie na zewnątrz taką na, na napoje. No i część wypoczynkowa y, dla gości. Tutaj może usiąść, ha, moim zdaniem, z tej strony dwie osoby, tutaj z trzy osoby. Oczywiście tu jest dodatkowa pufa. Wtedy, kiedy jest chłodniej, pada deszcz, wszyscy mogą usiąść tutaj wypoczywać. W tej chwili jestem po prawej stronie katamaranu, na prawym kadłubie i schodkami schodzimy do kabin i zaczniemy od prawej rufowej. Chodźcie za mną. No i tutaj właśnie znajduje się kabina rufowa prawa. Łoże z podejściem z dwóch stron. Na górze oczywiście mamy luki do otwierania. Z boku też możemy wyjrzeć za okno. Do każdej kabiny przypisana jest łazienka z osobnym W C. To jest wielka zaleta tego katamaranu Laguna czterdzieści sześć, gdzie mamy osobno kabinę prysznicową i W C. Chodźcie do środka, pokażę Wam, jak taka kabina wygląda. Za tym panelem jest kabina prysznicowa. Oczywiście woda cała jest stąd wyciągana na zewnątrz. Zauważcie, że tutaj przy mnie nie ma W C. W C jest osobno, tutaj przede mną i umywalka. W tej chwili znajduję się w korytarzu, który łączy dwie kabiny na prawej rufie, tą rufową, którą już widzieliście, i przede mną jest kabina dziobowa. Zapraszam za mną. Ta kabina jest mniejsza od kabiny rufowej, ale ma wszystkie te elementy, które widzieliście już tam z tyłu. Ma boczne okienko, ma tak zwany skylight, czyli możemy w górę popatrzeć. Oczywiście też jest osobno klimatyzowana. I przy kabinie dziobowej prawej również znajduje się osobno W C z prysznicem. Chodźcie za mną. Tutaj jest po mojej lewej ręce W C. Zobaczcie, pełnowymiarowy prysznic. Nic się nie chlapie na zewnątrz. Słuchajcie, jeszcze jedna taka, no dla niektórych ciekawostka, dla niektórych element bezpieczeństwa. Pod schodami, które prowadzą do kabin, znajduje się takie okienko. No, przez to okienko jest czasami bardzo ładny widok, rybki, kolorowa woda, no ale to okienko nie służy do tego, żeby przez nie patrzeć, tym bardziej otwierać. Ono jest wyjściem ewakuacyjnym na zewnątrz katamaranu w razie wywrotki. Ono jest zbijane młoteczkiem, no i należy wyjść przez tą szybkę. Po stronie lewej katamaranu, na lewym kadłubie, mamy lustrzane odbicie kabin, które były na prawym, więc tu po mojej lewej ręce będzie zejście do kabiny dziobowej lewej, no i również do kabiny rufowej, e, która jest identyczna z kabiną, która była z drugiej strony. Łącznie mamy cztery kabiny dla gości. Każda kabina ma swoją łazienkę i swój prysznic. Znajdujemy się na lewym kadłubie katamaranu. Po mojej lewej ręce mamy tak zwany flybridge, inni mówią w skrócie na to fly. To jest takie miejsce, z którego sternik steruje całym katamaranem, ale również tutaj przy sterniku mogą usiąść goście, żeby mieć lepszy widok na okolice, wypoczywać. Zobaczcie, w tej chwili tutaj nie ma poduszek, które zostały zdjęte na dół, ale w normalnym rejsie tutaj są normalne, miękkie poduszki do leżenia, do siedzenia i nad nami ten daszek bimini. Sternik ma tutaj swoje zabawki, wszystkie wskaźniki, manetki do sterowania. Zejście jest również z drugiej strony.
I tą drugą burtą po prawej stronie można dalej pójść na dziób katamaranu, na który za chwilę Was zaproszę. I z powrotem jesteśmy na lewej, słonecznej burcie Laguna czterdzieści sześć. Przejdziemy nią na dziób. Tutaj mamy do dyspozycji dużo pokładu. Pode mną znajdują się miejsca na te materace, które zostawiliśmy w kokpicie, które już widzieliście. Tutaj po mojej lewej ręce jest winda kotwiczna. To wszystko dotyczy skipera. Tu są schowki. Pod tymi schowkami znajduje się też generator, łańcuch kotwiczny, zbiornik na wodę słodką tutaj na dziobie i wszystkie inne przyrządy i wyposażenie katamaranu e, służącego do prowadzenia czarteru. Na dwóch dziobach macie takie ładne dwa stołeczki, gdzie przy ładnej pogodzie, podczas postoju w marinie, tak jak my teraz stoimy w Bałticiu, można sobie wypoczywać i podziwiać okolice. Nie zapominajmy, że znajdujemy się na katamaranie żaglowym, dlatego za mną widzicie wprawdzie złożone żagle, ale tutaj mamy jeden podstawowy grot, tam przede mną na dziobie będzie fok taki rolowany. W tej chwili stoję na salonie, który widzieliście wcześniej. No i tutaj też jest pode mną dużo miejsca, które można wykorzystać. Na dole prosimy o wszystkie komentarze i pytania. Ja tymczasem się żegnam. Tomasz Bednarczyk dla ProSkippers.